Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam coś, co wyjątkowo spodoba się naszym maluchom, ale sądzę też, że dorośli nie pogardzą, bo ja uwielbiam ten deser. W sumie teraz zbliża się Wielkanoc, więc może się Wam przydać ten przepis. Co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować galaretki w czterech różnych kolorach. Ja mam agrestową, truskawkową, borówkową i pomarańczową. Każdy inny kolor, tak? Galaretki będziemy robić z połowy dawki, czyli to jest, galaretka jest na pół litra wody, my zrobimy 250 ml, taką tężejszą, tak? Będziemy potrzebować żelatynę 16 gram, będziemy potrzebować śmietana 30 250 ml, mleko 3,2%, będziemy potrzebować go też 250 ml. Do tego 80 gram cukru. I to chyba są wszystkie składniki, więc co? Bierzemy się do roboty. Jak widzicie, galaretki już rozsypałem. Teraz do każdej z galaretek wleję 250 ml wody. I wymieszam. Najpierw zacznijmy od zielonej. No i teraz zalewamy ostatnią. Słuchajcie, cały ten deserek będę robił w formie do babki. Więc zanim zaczniecie robić galaretki, sprawdźcie sobie, jaką pojemność, wlejcie wody po prostu, ma wasza forma. Wtedy będzie wam łatwo dobrać ilość galaretek. I moja ma 1,5 litra, więc tutaj będę miał litr i pół litra zrobimy panna cotty. Dobrze, wymieszane. Teraz dajemy do stężenia do lodówki. Teraz bierzemy się za panna cottę. Do garnka wlewam najpierw mleko 250 ml.
Mam tą miarkę, którą znacie z poprzedniego procesu galaretek. Dobrze, wlewamy. I wlewamy śmietankę 30, 250 ml. Teraz odpalamy gaz. Stawiamy naszą mieszankę mleka ze śmietanką i mieszamy, podgrzewamy, gdy się zagotuje. Jak zacznie już rosnąć, szybciutko ściągamy. Musimy pilnować, żeby się nie przypaliło. Ja dam minimum ustawię taki. Do szklanki dałem troszkę wrzątku i wsypuję 16 gram żelatyny spożywczej. Będę mieszał i zostawię powolutku, aż napęcznieje. Potem będę dodawał ją do śmietanki. No, jeszcze bym zapomniał przecież dodać cukru. Do tej śmietanki z mleczkiem wsypujemy cukier 80 gram. Jeszcze przypomniałem sobie, że do mleczka można dać troszkę cukru wanilinowego. Tak, pół torebki dam, żeby troszeczkę był zapach. 15 gram. Mieszamy i podgrzewamy teraz całe to dobro. No już tutaj śmietanka prawie się gotuje. Zobaczcie, już się taka pianka zbiera. Dalej podgrzewamy. Fajne są te takie silikonowe szpatułki, powiem wam, bo nie ma tego brzęczenia tej łyżką po tym garku. Powiem wam, ta technika to naprawdę cichutko sobie mieszam. Jak byłem mały, pamiętam, jak mama coś robiła, to zawsze było w kuchni słychać brzęczenie łyżek, chochli, wszystkiego, a teraz wszystko cichutko. Widzicie, już prawie kipi, już się gotuje. Ściągamy z gazu. Mieszamy cały czas, wyłączę, żeby było ciszej. Damy jej parę minut i troszkę tak oddechnie, z 2 minuty i będę wlewał żelatynę. Dobrze, teraz będziemy do tego dodawać żelatynkę. Zobaczcie, jak nam ładnie się rozpuściła. Nie ma żadnej grudki. I mieszamy. Ładnie wymieszamy to wszystko. Teraz dam troszeczkę tutaj jeszcze popłukać. Tak. Mieszamy ładnie tą żelatynkę. Rozpuszczamy.
O, nakładamy to i mieszamy. Po wymieszaniu wstawiamy, żeby ostygła, ale nie może być zupełnie zamarznięta, bo będziemy nią zalewać galaretki, ale to wszystko za chwilę zobaczycie. No, jestem po przerwie. Galaretki ładnie się zsiadły, zobaczcie, sztywniutkie. Panna cotta też już zaczyna się związywać, więc będziemy nakładać. Ja tu mam taką formę do babki, zobaczcie, i ją będę wypełniał powolutku. Zastanawiałem się, jak ułożyć te kolory, czy mieszać, czy coś, i postanowiłem, że ułożę tęczowo, więc zaczniemy od czerwonego. Biorę foremkę, nożyk i tnę galaretkę. Raz, dwa nacięcia i teraz po długości. Nie za malutkie takie te kwadraciki. No i spróbujemy teraz to wysypać do formy, ale najpierw na spód naleję troszeczkę panna cotty, delikatnie, żeby tak drobinkę. Tak. Proszę, bo chciałem, żeby góra była biała. No widzicie? I teraz na to będę wysypywał galaretki. Nie wiem, czy to mi jakoś tam pójdzie, ale będę układał galaretki tak. Właśnie tak. Już mamy czerwone zrobione prawie. Tu jeszcze jedno. Się jeszcze jedno zmieści. Tu troszkę mi brakuje, to dołożę. Gitara. Bardzo ładnie, zobaczcie. Dobrze, teraz zalewam panna cottą troszkę i układam następny kolor. Będzie to pomarańczowy.
I dajemy dwa ostatnie kolory. No, tutaj tak sobie jeszcze poubijam, żeby tam ładnie wszystko spłynęło. I zalewamy wszystko panna cottą. Dobrze, i wstawiamy to do zastygnięcia. No, jak możecie zauważyć, nasza babeczka jest już gotowa. Teraz musimy ją wyciągnąć. Ja do tego użyję garnka z ciepłą wodą. Zobaczcie, mam taki garnek. Wstawimy do środka na chwilkę naszą babeczkę. Na chwileczkę. Tak, żeby musimy tak pilnować, żeby nam się nie wlało do środka. Potrzymamy chwilkę. Wtedy nam to się babeczka troszeczkę rozpuści z zewnątrz, ale potem ją włożymy znowu na chwilę do lodówki. Voila! No i zaczynamy próbę. Powolutku kroimy naszą babę. Tak rękami, przepraszam Was, ale proszę. Piękna, wielkanocna baba w panna kocie. Polecam. A jeszcze poczekajcie, skosztuję sam, żeby się upewnić, co polecam. No słuchajcie, wspaniała. Boska. Życzę smacznego.